Witam serdecznie.
Cześć.
Mam na imię Wiola.
Dominika.
Pochodzimy z dwóch różnych światów pokoleniowych, nieco młodsze, nieco starsze, ale chcielibyśmy zaprosić
Do połączenia w ogrodzie Świętej Hildegardy, którą nazwaliśmy sobie Hildegarden.
yy, Hildegarden, ogród smaków, życia, potraw, przypraw, muzyki, tak, wszystkiego, co y, człowiek w sobie jakby nosi.
Muzyki, kultury, sztuki. Tak, na co dzień zdrowy tryb życia to dzisiaj jest bardzo modne, ale też bardzo potrzebne i powinniśmy czerpać jak najbardziej z tej średniowiecznej nauki świętej Hildegardy, więc dzisiaj będziemy chcieli zaprosić, zaczynamy, yy, organizujemy coś takiego jak właśnie Hildegarden. Będziemy obecni na Facebooku, na YouTubie. Chcemy już zapraszać yy, do tego, żebyście właśnie nas oglądali, uczyli się tej zdrowej żywności, tego zdrowego trybu życia na co dzień.
Po prostu Was zapraszamy, przez Was Waszych znajomych, przez Waszych znajomych znajomych i nieznajomych, którzy będą naszymi znajomymi.
A pierwsze odcinki nim
I spadną kasztany, to znaczy niebawem.
zapraszamy.
Widzimy się niedługo. Pa!
Cześć!